Krótki no test transmisji live. Eee, K J E, nawet ja zapomniał K J E. Niedaleko skrzyżowania Krajowej Siódemki i drogi dwadzieścia osiem, którą teraz jada na Jordanów. E, siedemset kilometrów już jest. Właśnie jeszcze do Bielska będzie trochę, trochę. Także materiał będzie, myślę, fajny. I kurczę, no były kryzysy. Jeszcze tak dwie godziny temu, trzy. Ale teraz już jest ok, teraz idzie jechać konkretnie. Także yy, także spoko, nogi super podają, nie bolą nawet. Także idzie tutaj dzisiaj nawet większy rekord ciachnąć jak osiemset, ale po prostu nie będzie mi się chciało. Nawet już mi spanie przeszło. Mógłbym w sumie do wieczora jeździć, ale nie chce mi się. To może by tam z więcej wpadło nawet pod dziewięćset albo coś, ale nie chce mi się. No siedem jest na razie. To będzie jakaś siedemset, może osiemdziesiąt. Właśnie runda na Bieszczady do Ustrzyk Górnych i nazad. Trans- ten live był na Facebooku ze zdjęciami. I a tu czat? O, pozdro Kuba! No. Bo tu jest L T E, to ciekawe jako będzie jakość tutaj, o. A, pod słońce. Dobra, trzeba jechać dalej.
Z górki to ja bym się zamieniła.
Trzeba rower kupić. No. <clears throat> Siemano. So. Eee. No, na razie osiemnaście stopni, bo jest ósma rano, ale potem będzie trzydzieści. Nic. Nic, trzeba jechać dalej tutaj, panie i panowie. Bo już mi się nie chce kręcić, ale trzeba jeszcze się przez kilkanaście przełęczy dokulać do tego Bielska. Ciekawe, wiele Strava pokorze przewyższeń. Według Ride with G P S ma być z osiem i pół kilometra.
Także... Także no. <laughs> Good. To tam wbijajcie na Facebooka, kto chce, bo są jakieś zdjęcia. I... A ten film będzie, kurde, nie wiem, niedziela, poniedziałek. Cześć Andrzej. Może do wtorku. A trzymajcie się, na razie. I jadę dalej, dokręcać do... Yy, trochę więcej jak siedemset. <laughs> Hej, na razie. Kaj się to wyłączyło? Tu? O nie, a to jo. Kaj to się wyłączyło? Kaj to się wyłączyło? Eee. Kaj to się wyłączyło? Tu? <laughs> Przerwij transmisja. O.